Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars u mnie na kanale. To jest pierwszy odcinek nagrywany ze słuchawkami, no może nie pierwszy. Jeżeli ogląda oglądaliście poprzedni odcinek, mam opening, niby tam pięćdziesiąty siódmy, to bardzo was przepraszam, ale pomyliły mi się te odcinki, więc nie miejcie mi tego za złe. Dzisiaj będziemy nadrabiać pucharki. Więc lecimy Rose'ą. Nie wiem, jaki będzie głos i czy yy, będę tak jeszcze nagrywał ze słuchawkami, ale teraz prawie w ogóle siebie nie słyszę. No bo tak mam takie słuchawki, te duże, no i przez to trochę nie słychać, yy, co się dzieje, ale mnie będzie na pewno może troszkę lepiej słychać. Nie wiem. Y, ale tutaj y, próbuję, słuchajcie, kogoś zabić, bo no nie, nie wygram, jeżeli nie będę miał Power Cubesów. To jest podstawa, żeby mieć Power Cubesy, a ja nie mam ich. Jakby ten botu wyszedł, ale nie wejdzie. Oczywiście, ale ja wejdę po niego. No i słuchajcie, przegraliśmy. Mówi się ludzie trudno, ale dostaliśmy plus dwa. Teraz zagram sobie Pam. Pam. Więc y, dobrze. Ten odcinek nie może być długi, bo po prostu chcę. Znaczy nie może być taki wolny, wolny, no bo chcę dzisiaj na tym odcinku nabić właśnie te pięćdziesiąt pucharków. To się na pewno może tam nie uda, ale jakieś dwadzieścia może zrobię. Więc będzie naprawdę nieźle. Albo będzie tak jak teraz. No ludzie po prostu... O ja nie wiem, co ludzie mają, kurde. Ja nigdy nie wygrywam, a ciągle ktoś wygrywa. W ogóle mamy trzy te, trzy kroły w klubie, ale dobra. Nie wiem, jak będzie z tym głosem, ale no mówię. Pierwszy odcinek ze słuchawkami to jest... W ogóle patrzcie, on może na ściany rzucać, ten dym- dynamike. No a ta głupia Rosa. Po co ta Rosa ciągle komuś psuje?
No jak, jak ja nie lubię, jak Rosa normalnie. No i patrzcie, jaka głupia jest. Taka jest głupia ta Rosa. No i teraz już fika. No bo tak, jak nie ma ulta, to nie fika, a jak ten ma ulta, to ludzie tak fika. To tak Rosa fika, że aż za bardzo. Dobra. No niestety, ale dostanę plusowe. Teraz może zagramy sobie, zagram sobie kolcikiem. Chociaż y, taki po prostu odcinek będzie y, wbijanie pucharków. Więc taki luźny odcineczek, że wbijam sobie pucharki. Bo ostatnio w ogóle mi nie idzie wbijanie pucharków, no to może na odcinku. Szybko idę po skrzynki, bo naprawdę Colt jest mocną postacią i te skrzyneczki to dosyć łatwo idą mi, żeby je uzbierać. Tutaj koleżka się, o kurde, zbyt za bardzo zala- zagalopował. Ale no nie dziwię się mu, bo chciał naprawdę bardzo dużo Power Cubesów. A ja nie wiem, co ja tu zrobiłem, ludzie. Ale dobra. No kurde, no i to mi się nie podoba, że ludzie tam niby coś gram dobrze, ale przyjdzie sobie le- pierwszy lepszy. Na przykład gość gra Frankiem, wygrywa. Ty bierzesz Franka, ostatnie miejsce. To mnie ludzie bardzo denerwuje, że inni mają farta, a ja nie. Bo ja mam farta do postaci, a nie mam farta do puszek. Ja wam tyle powiem. A fart do pucharków się, się troszkę więcej przydaje niż fart do postaci. No bo kurde, co z tego, że będziesz miał nową postać, jak, jak kurde będziesz spadał tam milion pucharków. Dobra, jest. No i to mi się nie podoba, no bo gram bardzo, jestem bardzo aktywnym graczem. Co to tam było? Co to tam jest? A Karol. No jestem bardzo aktywnym graczem, a ciągle kurde mnie zabijają. No tak na przykład jak ten. Widzieliście to? Ja nie wiem, ludzie, o co chodzi. Ale mnie to już denerwuje ta gra. Ja wam powiem, bo widzicie, ja tak normalnie byłem aktywny, a niektóry to tak pół meczyku stoi i wygrywa. To mnie, słuchajcie, bardzo denerwuje. Bo patrzcie, ja, ja jestem ciągle aktywny i chcę kogoś zabić. A taki pierwszy lepszy kamper, kurde, i już nie ma gościa. Ja nie wiem, ludzie, po co to ch- tak chodzi? Co to w ogóle jest? Ja, słuchajcie, bardzo nie lubię takich rzeczy i się bardzo na takich ludzi denerwuję. Bo ma się za co denerwować na takich ludzi. Ale nie da im się przetłumaczyć pewnych spraw, no to im się nie da. No i już po tym temacie strajki się ludzie skończyły. Na, no dobrze, na jedną stronę to dobrze, że się skończyły strajki. Znaczy na wszystkie chyba strony to jest dobrze. No i w ogóle po tej przerwie no to trochę niektórym się chce, no ci, którzy piszą matury, no to ma, mieli stresa, ale myślę, że już im stres opadł. Już dawno. O kurde, o Jezus Mary, y, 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 prawie mnie zabili. Dobra. Dobra ludzie, ja tu nie wiem co, ale ja ich zabijam. Ja ich kurde zabijam. Dobra. Nie wiem, ale ludzie, ten meczyk już koniec, słuchajcie. Dobra, trzymajcie się. No i cześć! Dobra, su- dobra, trzymajcie się, no i cześć.